Pierwszego marca obchodzono Narodowe Święto Pamięci Żołnierzy Wyklętych. O największych bohaterach narodowych pamiętają także mieszkańcy powiatu chrzanowskiego. Głównym przesłaniem obchodów były słowa: „Naród nie ma przyszłości bez przeszłości”. W kościele parafialnym świętego Mikołaja w Chrzanowie proboszcz Roman Sławeński odprawił uroczyste nabożeństwo, a pod tablicą upamiętniającą bohaterów poległych o wolną i niepodległą Polskę odbył się apel pamięci oraz uroczyste złożenie kwiatów.
Mieszkańcy Chrzanowa i Małopolski, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci, aby z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych przywołać wszystkich, którzy ofiarą swojego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Pochylmy głowy, oddając cześć rodakom, dla których Polska była i do ostatnich chwil życia pozostała najwyższą wartością. Wzywam niezłomnych patriotów, żołnierzy podziemnego państwa polskiego oraz powojennego podziemia niepodległościowego, którzy po zakończeniu drugiej wojny światowej kontynuowali walkę z narzuconym Polsce systemem komunistycznym. Stańcie do apelu!
Kolejnym punktem uroczystości był wykład Mieczysława Potejko, członka Towarzystwa Krzewienia Kawalerii Polskiej imienia Rotmistrza Pileckiego w Chrzanowie, o żołnierzach Armii Krajowej prześladowanych i zamordowanych przez komunistów po drugiej wojnie światowej.
Na pewno do tych bohaterów trzeba zaliczyć Łukasza Cieplińskiego, pseudonim Pług, a więc jest to szef czwartego zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. To z jego śmiercią, która przypada w dniu pierwszego marca, a nastąpiła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, należy identyfikować właśnie święto żołnierzy wyklętych. Dopiero kiedy świętej pamięci Lech Kaczyński zainicjował proces tworzenia projektu uczczenia żołnierzy wyklętych, kiedy pojawiła się ustawa, ten temat jak gdyby znajduje żywe zainteresowanie. Świadczą o tym nie tylko publikacje, które pojawiają się już na rynku wydawniczym, ale też pojawia się szereg wspomnień członków tych organizacji podziemnych. Pojawiają się różne informacje, no, które nam są obecnie bardzo dostępne, czyli przez internet. A więc wiedza o poszczególnych, ewentualnych, wybitnych bohaterach Podziemia niepodległościowego jest no, bardzo rozległa. Trzeba po prostu po nią sięgnąć i trzeba docierać do młodzieży. I taki jest cel naszego stowarzyszenia. Chcemy poprzez tradycję tworzenia, tradycję szerzenia informacji o kawalerii imienia Witolda Pileckiego docierać do młodych. To nam się udaje. Stopniowo jest coraz większe zainteresowanie. Nie tylko samą postacią, ale z, że tak powiem, całym tłem, w jakiej poruszał się Witold Pilecki, w jakim działał, żył, mieszkał. Jeżeli się rozmawia z ludźmi, którzy mieli styczność z tymi postaciami, to co się daje zauważyć? Daje się zauważyć, że zawsze te postacie są oceniane jako bardzo osoby uczciwe, dla których nie było znane pojęcie jakiegoś, pojęcie prywaty. Tam żaden z nich nie dbał o siebie. W wielu przypadkach, że powiem, potracili rodziny. Odbijało się to na rodzeństwie, znaczy na, na całych rodzinach ich działalność. A mimo tego stawiali przede wszystkim na dobro narodu. Tak w ich pojęciu patriotyzm jest najbardziej wyrazisty. Te postaci, tych bohaterów, dziesiątki tysięcy chciano wymazać z, z, z historii. Niszczono ich groby, a przecież ojczyzna to ziemia i groby. Skoro nie ma grobów, to brońmy pamięci w inny sposób. Dlatego jeszcze raz odwołam się do słów wieszcza narodowego wyklętych z jego pokolenia. Jeśli zapomnę o nich, Boże, na niebie zapomnij o mnie.